Nowa płyta wyszła po 5 latach przerwy. Zespół długo kazał czekać swoim fanom na album zatytułowany Nieważne jak wysoko jesteśmy. Krążek jest utrzymany w spokojnym klimacie i jak sami muzycy mówią, płytę trzeba przesłuchać kilka razy, by wczuć się w jej klimat. Uwagę z pewnością przyciągają tytuły utworów, które nawiązują do znanych filmów i osób, ale czy mają one z nimi coś wspólnego, o tym opowiedzą muzycy z zespołu Myslovitz.
No, jesteśmy zespołem efekciarskim, lubimy fajne tytuły. I zawsze, nawet jeżeli tytuł nie oddaje treści piosenki, to musi być jakiś efekciarski albo jakiś taki fajny, no. Często są to tytuły filmów, często są to tytuły zabrane z jakichś tam tytułów książek, nie wiem, jakichś tam dialogów z książek. No tak po prostu jest, tak mamy.
Po prostu tacy jesteśmy oryginalni.
No właśnie.
Nowy krążek to zaledwie 40 minut muzyki. Płyta ukazała się 31 maja tego roku i promował ją singiel zatytułowany Ukryte. Album zadebiutował na pierwszym miejscu oficjalnej listy sprzedaży w Polsce.